No cześć. Dzisiejszy film jest o tym szczegółowym roadmapie na ten rok. I ja wiem, że po najnowszej informacji ciężko będzie się cieszyć tym roadmapem. Powiem tak, on zawiera takie zapowiedzi, na które normalnie byśmy się bardzo jarali, ale na obecną chwilę ja jakoś nie potrafię. Dlatego dzisiaj tak bez podniety, po prostu wam neutralnie przedstawię, co twórcy dodadzą w następnych sezonach. Ale wpierw słowo od sponsora. HUEL Powder to pełnowartościowy posiłek w formie szejka. Sam z niego korzystam od półtora roku i HUEL to świetny sposób na dostarczenie organizmowi wszystkich najważniejszych składników. Białko, węglowodany, tłuszcze, błonnik, minerały, witaminy i więcej. A przy tym przygotowuje się go szybko oraz wygodnie. Dla mnie HUEL doskonale się sprawdza jako przerwa w pracy czy śniadanie w trakcie dojazdu. Dobry na uczelnię czy dłuższe sesje gamingowe. Posiada wyłącznie naturalne składniki jak owies, ryż, groszek, kokos czy siemię lniane. HUEL funkcjonuje jak śniadanie czy obiad, a przy tym jest smaczniutki. Polecam spróbować, ja się do niego przekonałem. Jeśli się zdecydujecie, skorzystajcie z mojego linku w opisie i komentarzach. Okej, to w końcu spójrzmy na ten roadmap, a cały został nam przedstawiony za pomocą jednej grafiki, a oto ona. Już na sam start widzicie, że coś tutaj się nie zgadza. To ja zamazałem grafikę, taki ze mnie cwaniaczek. Pomyślałem, że po kolei wszystko omówię, zamiast przytłoczyć informacjami. W pierwszej kolejności mamy tematykę sezonu piątego, nazywa się ona Mischief and Magic. Z grafik wynika, że klimatem sezonu będzie fantasy, czarownicy, rycerze, elfy, łucznicy, smoki, zamki, księżniczki i tym podobne. A głównym trybem sezonowym będzie Quest Watch. Tak jak drugi sezon miał swoją bitwę o Olimp oraz obecny ma Star Watch, piąty sezon będzie mieć Quest Watch. Na razie nic o nim nie wiemy, widoczna grafika raczej nie jest związana z gameplayem, ale moja pierwsza myśl to y, szukanie znajdziek poukrywanych na tematycznej mapie i kto pierwszy znajdzie wszystkie, to wygrywa. Na razie jestem zaintrygowany i mimo wszystko chętnie zagram. Kolejna atrakcja piątego sezonu to w końcu opublikowanie cinematika z Sojourn. Długo czekaliśmy, ale moment jest nieprzypadkowy. Od dawna było podejrzenie, iż animacja Sojourn będzie stanowić prequel do kampanii fabularnej, która ruszy w szóstym sezonie.
Więc raczej stawiam, że mimo umieszczenia tej grafiki w piątym, yy, zobaczymy cinematic pod sam koniec. Zaś kolejnej nowości łatwo się domyślić, czyli powrót letnich igrzysk. Tutaj nie ma bata. Musi być nowa dyscyplina sportowa. Tak przyrzekają, że teraz stale rozwijają live service, co chwila nowości, zwłaszcza że rezygnują z P V E, więc brak wymówek, dlaczego nie miałoby być nowej dyscypliny. Ja bym chętnie zobaczył koszykówkę z Doomfistem, gdzie wraca zdolność podbródkowy, czyli podbicie piłki w górę i popchnięcie ją rakietowym ciosem do kosza. Ostatnie nowości z piątego sezonu to tymczasowe rankedy z trybu, który najprawdopodobniej zagramy tylko z pięcioosobowymi drużynami. five v five Mini Comp Season. Nie ma, że to będą jakieś rankedy z trybu arcade'a typu Total Mayhem, niskiej grawitacji czy, czy, czy coś. Po prostu five v five Mini Comp Season. Więc ja zgaduję, że to będą zwykłe rankedy, ale tylko five stacki kontra five stacki. Będziemy musieli zebrać pięcioosobową drużynę i tylko na takie będziemy walczyć, a na normalnych rankedach, jak wiemy, jest miszmasz. Sądzę, że jeśli tak to będzie wyglądać, to Grandmastery najbardziej się z tego ucieszą, bo od lat jest narzucony limit, gdzie G M-y mogą grać tylko w maksymalnie dwójki. W końcu kilku znajomych w Grandmasterze zagra razem. Następnie mamy powrót systemu ognia. Trochę to trwało, bo Small Indie Company, ale ta, ogień wraca. Jakoś za nim nie tęskniłem, ale kurde, ten dźwięk podpalania i kwestia postaci jednak powodowała jakiś tam zastrzyk dopaminy. I na koniec piątego sezonu, w końcu, moi drodzy, w arcade pojawi się tryb warsztatowy faktycznie stworzony przez zwykłego gracza. Od samego początku istnienia warsztatu ludzie to proponowali, miejmy nadzieję, że to się uda. Może poproszę o dodanie mojego Domination, chociaż warsztat dalej zbagowany i mi się już jakoś nie chce wchodzić do Overwatcha. No ale dobra, przechodzimy do szóstego sezonu, a już oficjalnie potwierdzono, że będzie to największa aktualizacja w całej historii Overwatcha. I zgodzę się z nimi. Ilość nowości jest zatrważająca i normalnie bym skakał, no ale wiecie, <laughs> jestem rozgoryczony. Wpierw zapowiedziano, że od szóstki ulepszą formę sezonów. Dotychczas, co prawda, mieliśmy tę tematykę przedmiotów kosmetycznych, cyberpunk, grecka mitologia, ale to nie było aż tak widoczne. Natomiast od szóstego sezonu więcej rzeczy ma się kręcić wokół jednej tematyki, począwszy od nazwy sezonu. Każdy ma mieć swoją własną nazwę i wszystko wokół tego będzie się opierać. Nie wiem, co mają na myśli wszystko. Wygląd menusów, czcionka, grafiki, dźwięki, mapa w tle zamiast obszaru treningowego. Zobaczymy. Wpierw mamy oczywiście w końcu start kampanii fabularnej. Będzie to kilka misji. Z grafiki wynika, iż zagramy w Rio de Janeiro.
Ze słów Blizzarda wynika, że akurat w tej kwestii plan z dwa tysiące dziewiętnastego się nie zmienił, czyli to będzie spójna historia drugiego kryzysu omnicznego z perspektywy reaktywowanego Overwatch, z przerywnikami filmowymi na początku i na końcu. Niestety też w sezonie szóstym nie będzie całej kampanii. Potwierdzono, iż co jakiś czas dodadzą kolejny chapter. Co gorsza, obawiam się, że to dalej będzie jak z archiwami, czyli kampania dostępna tylko na kilka tygodni i potem zniknie. Okej, pewnie zamiast na trzy tygodnie pierwszy chapter będzie dostępny przez cały sezon, ale to i tak będzie chamskie zagranie. Tyle lat czekania, by to usunąć? Dobra, mniej sensu to będzie mieć, jak w salonie gier zostawiał, bo kolejki by się bardzo wydłużyły, ale coś, na co ludzie czekali właściwie od początku istnienia Overwatcha, powinno być dostępne chociaż w custom game'ach, gdzie ktoś, kogo ominął sezon, będzie mógł ze znajomymi albo nawet z botami zagrać. Sądzę, że do szóstego sezonu mi jakoś przejdzie i w końcu na kanale pojawi się seria z przechodzenia kampanii. Druga największa nowość to rzecz jasna nowy bohater, a konkretnie healer. I co ciekawe, Blizzard właściwie ujawnił, z jakiego kraju będzie pochodzić nowa postać, czyli z Peru. Na mapie Półwysep Antarktyczny mamy plakat Peru i jest to dosłownie ta sama grafika. Nie ma wątpliwości, to nie przypadek. I teraz tak, co prawda było mówione, że nowa postać w parzyste sezony, a nowa mapa w nieparzyste. Piąty sezon nie ma nowej lokacji. Za to w szóstym sezonie to nie będzie po prostu nowa lokacja, lecz zupełnie nowy tryb Flashpoint. Flashpoint ma być standardowym trybem gry jak ładunek, kontrola czy przepychanka. Nie wiemy, na czym będzie polegać, ale z grafiki łatwo się domyślić, iż pierwsza mapa do Flashpoint to będą Indie. I co ciekawe, kiedyś wypowiadano się, że Indie są największą mapą, jaką kiedykolwiek stworzyli, więc pewnie zasady Flashpointu wymagają dużych lokacji. A i wiecie, nowy tryb z tylko jedną mapą? No nie sądzę, więc pewnie jeszcze jedna nas czeka. Jedziemy dalej. Kolejna duża nowość to Hero Mastery. I teraz, co to może być? Z grafiki wnioskuję, iż to będzie jakiś tor przeszkód, na dodatek związany z danym bohaterem. Twórcy dokładniej wytłumaczyli. Hero Mastery mają być singleplayerowym doświadczeniem, gdzie wybierając postać, otrzymujemy serię zadań do wykonania, które polegają na poprawnym użyciu umiejętności, czyli pewnie test na zręczność, precyzję, czas reakcji, celność. Może to będzie coś w stylu toru przeszkód, inspirowany parkurami albo treningami postaci, typu jest tryb warsztatowy, gdzie jako Reinhardt musimy zablokować szattera przeciwnego Reinhardta, który nagle pojawia się nie wiadomo gdzie. A za wszystko będziemy otrzymywać punkty i co najważniejsze, mając wysoką punktację pojawimy się w tabeli rankingowej. Tak, Hero Mastery ma mieć coś w rodzaju top pięćset.
Ciekawe i fajne, że jest to zrobione specjalnie pod rozgrywkę jednoosobową. To jeszcze nie koniec szóstego sezonu. Oj, kolejne rzeczy też ciekawe. Teraz mamy coś, co nazywa się Firing Range. Jestem pewien, że to jest tak długo wyczekiwane przeprojektowanie obszaru treningowego, gdzie rzeczywiście będzie można trenować postacie czy coś podobnego. Nie wiem, szybka rozgrzeweczka strzelając w ruchome boty, ale nie te gówna co są teraz, tylko powiedzmy robot imitujący farę, robot imitujący smugę albo tablica, gdzie będą pojawiać się czerwone kropki wraz z uruchomieniem czasu i na końcu pokaże naszą celność. Kolejna nowość z szóstego sezonu to Player Progression System. To już kilkukrotnie zapowiadali, czyli sposoby na zaprezentowanie czasu, jaki ludzie poświęcili na grę lub konkretnego bohatera. Jak to kiedyś zapowiadano, powiedziano, że chcą dać ludziom możliwość pokazania, iż dedykowało się wiele czasu danej postaci. Więc stawiam, że dodadzą levelowanie bohaterów, nie mylić z tym P V E, ale po prostu za czas spędzony na postaci zwiększy się nam jakaś wyimaginowana liczba, a za konkretne poziomy otrzymamy unikatowe przedmioty kosmetyczne. I pewnie wszystkie poziomy bohaterów będą się sumować w jeden level całego konta, czyli coś jak w Heroes of the Storm. No i ostatnia nowość szóstego sezonu to rocznica. Sezon ruszy w sierpniu, ale premiera dwójki była przecież w październiku. Ale na bank szósty zaczepi jeszcze o kawałek października, więc rocznica najpewniej pojawi się pod sam koniec. A And More to sądzę jakiś mini tryb sezonowy jak Pachi Marchi. Więc jak sami widzicie, nie ukrywajmy, szósty sezon rzeczywiście jest ogromny. Jeśli kogoś i tak nie obchodziło P V E, to będzie bardzo zadowolony. Ale dobra, i tak kij im w oko za skasowanie talentów. Foch. Przejdźmy do kolejnej sekcji. Nie dotyczy ona tylko siódmego sezonu, lecz tego, co się pojawi w nim lub w przyszłości. Na przykład pierwszy punkt to nowy tank i potwierdzono, iż on wyjdzie w ósmym sezonie. Czyli kolejne podpunkty, nie wiadomo czy w siódmym, ósmym, a może nawet dziewiątym. Następny podpunkt to nowy collab, czyli coś jak One Punch Man, a wraz z nim tryb sezonowy. Otrzymamy nową mapę typu kontrola, a jak wiecie, one najmniej mi się podobają. Powraca zimowa kraina czarów, nie wiadomo czy z nowym trybem, ale powinien być. W przyszłości rozszerzą ideę Hero Mastery w nawiasie multiplayer, więc podejrzewam, że przechodzenie tych torów przeszkód w kilka osób, wykonywanie zadań, które wymagają kombosów. Pojawi się przeprojektowanie wieprza, czyli dadzą mu coś, dzięki czemu w jakiś sposób ochroni drużynę. Pewnie to, co kilka lat temu testowali, że sztachnięcie też naokoło roztacza leczącą chmurę. Fan Favorite Modes Return. Pewnie na podstawie statystyk zobaczą, co najwięcej się grało, czyli bitwa o Olimp, Quest Watch, Pachimarchi i tak dalej.
I raz jeszcze te najczęściej grane się pojawią. Cinematic Debuts. No, to ciekawe. Jestem pewien, że pokażą go na BlizzConie, który notabene ogłosili, że powraca trzeciego listopada, a na nim pewnie kolejny chapter kampanii fabularnej. Powrót rankedów Mystery Heroes. Najmniej jakoś mnie to interesuje. I teraz uwaga! Lore Codex. Tajemnicza pozycja. Księga wiedzy fabularnej. Pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to po prostu umieszczenie w grze opowiadań, komiksów, animacji czy teł fabularnych. Wszystko dostępne z poziomu gry po wejściu w danego bohatera, a nie porozbijane na stronie internetowej. I na sam koniec rework Sombry. Coś tam o niej mówili, że pewnie zabiorą nieskończoną niewidzialność i nieskończony translokator, a mnie jako maina Sombry to już nie obchodzi, bo co prawda będę o tym wszystkim in-, was informować, wrzucać filmy i ogólnie z ciekawości pograć, to koniec końców nie będę regularnie grać w Overka. Okej, podsumowując, chciałbym móc powiedzieć, że druga połowa tego roku będzie jedna z największych ze wszystkich lat, bo w ilości kontentu tak rzeczywiście jest, ale skasowanie tego P V E za bardzo zawiodło. Zobaczcie, co z tego, że pojawią się elementy kooperacyjne, P V E, skoro one jedynie będą dodatkiem do głównej gry P V P. Wszystko będzie się opierać na wydarzeniach sezonowych, tymczasowych trybach, po prostu ciekawostkach, a koniec końców i tak głównym sposobem na doświadczanie Overwatcha to quick playe czy rankedy. To, na co czekaliśmy, to pełnoprawna, samodzielna gra, gdzie każdego dnia ją odpalając, nieważne czy jest event czy nie, zagramy sobie w koopa i się nie znudzi, bo tyle jest do zrobienia. Zamiast tego otrzymamy tymczasowe odskocznie i tak już zostanie. Więc tak, roadmap cholernie soczysty, ale patrząc na to, jakie w Polsce było wielkie zainteresowanie kooperacją w świecie Overwatcha, nie sądzę, że dzisiejsze nowości zrobią furorę. Gracz, który nie lubi walczyć z innymi ludźmi, a woli relaksujące gierki single player lub co-op, dalej w Overwatchu nie znajdzie swojego miejsca na stałe. Sorka za smęcenie. Jak coś, na pewno, gdy każda rzecz z dzisiejszego filmu się pojawi, to ja nagram o tym film. To dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć.